szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego będzie nowy event w Brawlu. Najgorsza zgraja. W dzisiejszym odcinku powiem wam wszystko, co zostanie dodane do gry podczas tego eventu, więc my już możemy lecieć. Jak już dobrze wiecie, szóstego czerwca zostanie dodana do gry nowa postać Bonnie, siostra Janet. Postać ta działa tak, że ma dwie formy. Pierwsza w armacie, druga bez armaty. Jak jest w armacie, no to strzela takimi pociskami, które zadają dość dużo, ale jest to bardzo wolna. Może gdzieś podobnie jak osiem bit z szybkością. No i jak będzie miała ulta jako armata, to wyskakuje z tej armaty i jest drugą formą. Ta forma ma mniej życia, ale za to jest bardzo szybka. Coś w stylu Max. Mm, może nawet i szybsza. No i rzuca takimi trzema granatami. I też bardzo szybko atakuje. I też dość mocno atakuje. No jak się znowu na tej drugiej formie użyje ulta, to znowu zamienia się w armatę. Ta postać będzie epicka, no i będzie do trafienia ze skrzynek. Wraz z eventem do Brawla wleci też nowe tło. Ocencie je, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba w skali od jeden do dziesięciu. Dla mnie nawet to tło jest lepsze od tego, co jest aktualnie w Brawlu. No i oceniam je siedem i pół na dziesięć. Będą dodane trzy nowe skiny. Pierwszy skin wychodzi szóstego czerwca wraz z całym eventem. No i będzie to cesarzowa Bonnie. Skin dosyć fajny, będzie do kupienia za czterdzieści dziewięć gemów. Kolejnym skinem jest Władca Byron. Wychodzi on ósmego, no i będzie do zakupienia w sklepie za sto czterdzieści dziewięć gemów. No i ostatni skin, Galaktyczna Lola. No i też to będzie w ogóle ostatni skin z update'u. Koniec tego update'u, potem za niedługo będzie Brawl Talk. Mm, Galaktyczna Lola. Skin jest dosyć ładny, kosztuje siedemdziesiąt dziewięć gemów.
No i teraz będziemy mieli wyzwanie, mm, w którym będzie można wygrać tą emotkę. Zapowiadali to wyzwanie już na Brawl Talku w kwietniu, więc fajnie, fajnie, fajnie. No, może sobie nawet ustawię tą ikonkę, bo mi się nawet podoba. Więc w tym odcinku to by było już na tyle. Wyczekujemy eventu Najgorsza Zgraja. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i elo.